Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na kanale RapKing. Ja nazywam się Marcin Stankiewicz i dzisiaj zrecenzujemy sobie najnowszą płytę Zeusa pod tytułem W poszukiwaniu siebie. Zapraszam.
Rap music, rap music, rap, rap, rap music.
Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej spontanicznej recenzji. Dzisiaj na warsztat bierzemy płytę Zeusa pod tytułem W poszukiwaniu siebie, czyli najnowsza płyta w dorobku artystycznym łódzkiego M C i producenta.
Ognie świętego Elma na krańcach masztów, presja na krańcach barków. Na płonących deskach teatru szaleństwa znów miga rezerwa i bankrut.
M C producenta, który do tej pory i rapował sam, i także produkował sam swoje płyty, a po raz pierwszy e, pozwolił sobie, nazwijmy to produkcyjnie, nie chcę mówić wejść na głowę, ale się wyręczyć. E, pozwolił się wyręczyć producentowi Klonowskiemu. Ja płytę mam, bardzo serdecznie ją polecam i w tym materiale chciałbym Wam kilka słów na temat tego krążka powiedzieć, dlaczego go polecam. Także kilka zdań się znajdzie na temat dołączanej do preorderu, dołączonego do preorderu mixtape'u Pierwszy Milion to Ekipa Volume jeden. Ale najpierw w poszukiwaniu siebie. Co z tym producentem? No tak, Zeus pozwolił się wyręczyć. Dostał on em, paczkę bitów, maila z muzyką od niejakiego Klonowskiego i zdziwił się wielce, że ten e, producent nie jest jeszcze w ogóle znany, a muzyka jego tak przemówiła do artysty, że nie chciał tych, tej muzyki stracić i postanowił wejść szybko we współpracę z Klonowskim właśnie. Tak oto udało się, dzięki temu także udało się otrzymać nowy projekt od łodzianina nie po trzech latach od to pomyłka, ale zaledwie po półtora roku. Jak widać, ten okres produkcji się znacznie skrócił dzięki zawiązaniu takiej właśnie współpracy. Czy taka współpraca wyszła Zeusowi na dobre? Ewidentnie tak. Porusza się dzięki temu po rejonach, których sam by sobie raczej nie narzucił, jeżeli chodzi o produkcyjne rewiry. Produkcje Klonowskiego to coś innego niż możemy usłyszeć spod, coś innego, co możemy usłyszeć, co wyprodukuje Zeus na przykład. Jest tu bardziej eklektycznie, jest tu więcej przestrzeni, jest tu troszkę ostrożniejszy aranż, nie ma tutaj zbytniego natłoku, nie ma właśnie tego przearanżowania. Jest tutaj duża przestrzeń i dużo miejsca do, dużo miejsca do wykazania się chociażby właśnie raperowi czy wokaliście.
E, więc produkcyjnie Klonowski nie zawodzi. Ja się cieszę, że Klonowskiego Zeus wyciąga z podziemia, bo również jestem zaintrygowany tymi produkcjami i już od pierwszego singla, czyli Abstrakt Wiosna dziewiętnaście, można było usłyszeć, że jest w tym pewien duch, jest w tym pewien klimat i wszystko to jest spójnie ze sobą powiązane.
Patrzę na ludzi i na ważne ich ceremonie. Każdy się łudzi, że tu pewnie stoi. Wymuszam uśmiech tam, gdzie się czuję dobrze. Ruchomy piasek mi łechce stopy.
Produkcyjnie nie mam większych zarzutów do tej płyty. Tekstowo, tekstowo można Zeusowi zarzucić, no, że jest troszkę za delikatny. Ja takiego zarzutu raczej bym nie poczynił, chociaż czytałem opinię, że tutaj powtarza się może nieco Zeus z jest super. Możliwe, że przez to, że już to jest trzecia płyta w dorobku Łodzianina, gdzie nie używa on wulgaryzmów, więc swoje emocje wyraża w trochę inny sposób. Cieszy natomiast, że jest na tę płytę koncept. Patrząc na okładkę, patrząc na tracklista, a także słuchając tej płyty, mamy tutaj do czynienia ewidentnie z wątkiem takim klimatem marynistycznym, czyli mamy kwestię brzegów, kwestię łodzi i tak dalej. W końcu z łodzi Zeus, tutaj uwaga, rym pochodzi. Więc taki wątek, taki klimat jak najbardziej pasuje do, do Zeusa. I mamy także ogólny zamysł na płytę, czyli jak mamy morze, mamy ocean, mamy głębie, to Zeus właśnie nomen omen w poszukiwaniu siebie schodzi do tych głębin. Schodzi coraz głębiej, coraz głębiej, coraz głębiej i poszczególne utwory, e, oczywiście wszystko rozpoczyna się skokiem z Golden Gate w tę toń i potem zaczyna schodzić, schodzić coraz głębiej w trackliście i jak sam mówi, dno tych, tego poszukiwania siebie to zetknięcie się z samym sobą, z głębin swojej świadomości, podświadomości, psychiki, et cetera. Osiągamy to spotkanie, nadchodzi w refluksjach, które są najbardziej mroczne, najbardziej takie ekspresyjne, jeżeli chodzi o treść, o wykonanie i najbardziej też takie autokrytyczne, ponieważ Zeus spotyka tam, zlękniony Zeus poszukując siebie, spotyka tam prawdziwego Zeusa, który jest mocny i zaczyna go <laughs> od góry do dołu opierdzielać za jego decyzję, za jego brak dojrzałości, za jego brak męskości i tak dalej, bycia prawdziwym facetem i tak dalej, i tak dalej, ale to już musicie sobie posłuchać tego sami.
Ojej, znów cię smuci pod numerem komend. Chłopie, dorośnij! Czy to szczere, czy po złości? Kogo to obchodzi? Po co wchodzisz tam szukać miłości? Fanów tylu zbija piątki, ale cały czas każdemu chcesz coś udowodnić?
Mamy dojście do samego dna w refluksjach i potem mamy w kolejnych trzech utworach, e, mamy, tak chyba trzech utworach, mamy wyjście na powierzchnię. Wszystko kończy się metalami szlachetnymi, szczęśliwie, fajnie, super ekstra.
E, więc album Zeusa to także jeszcze jeden element, który dochodzi w jego artystycznej ścieżce i w artystycznym warsztacie. Mianowicie słychać było już na to pomyłkę, że Zeus umie zaśpiewać. I tutaj coraz częściej pozwala sobie na wplecenie tych partii śpiewanych, jakieś takie mm, intonacje i tym podobne mm, rzeczy coraz częściej wplątywuje właśnie w swoje utwory. Mamy chociażby właśnie bardzo rozbujon-, rozbujany ten pierwszy singiel Wiosna Abstrakt dziewiętnaście, gdzie właściwie cały czas poruszamy się po takim właśnie dosyć melodyjnym rapowaniu łamane na śpiew. Więc to wychodzi Zeusowi coraz lepiej i można go w tym aspekcie tylko pochwalić. To może jeszcze poza, poza płytą W poszukiwaniu siebie, to może jeszcze skromne, skromna informacja na temat Pierwszy Milion to ekipa Volume jeden. Płyta to zacna, płyta to bardzo luźna. Jak już nas Zeus przyzwyczaił, to już od dwa tysiące piętnastego te takie truskulowe dodatki są serwowane do każdego, do każdego wydawnictwa, które ostatnio Łodzianin wypuszcza. Do Jest Super mieliśmy windę na piąte E P, czy też windę na pięć, ale tam jest kropka, więc pewnie na piąte, to jest liczebnik porządkowy. Potem mieliśmy To Pomyłka, do To Pomyłka było serwowane nie w formie E P. Bardzo ciekawe, żałuję, że nie udało mi się zamówić. Bardzo ciekawy, nazwijmy to koncept, bardzo ciekawa forma tej epki. No i teraz mamy oldschoolowe, oldschoolowy mixtape. Właśnie, nie jest to, nie jest to płyta robiona we współpracy z jakimś producentem innym, czy solowo, ale właśnie całą ekipą. Za wszystkie bity tu już odpowiada Zeus, jest dużo skreczowania, jest, są ziomkowie, ziomki i ziomkinie. Jak ktoś takie feminatywy afirmuje, to proszę. Z ekipy Pierwszy Milion i ogólnie jest, można powiedzieć, sielankowo, wesoło, nie ma tutaj jakichś szczególnie smutnych momentów. Jest to taka zajaweczka, więc też nie ma co tej szeroko się na ten temat wypowiadać. Kiedy wleci na streamingi, o ile już nie wleciało, to polecam sprawdzić, odsłuchać sobie, to już nie jest tak angażujący, angażujący, angażujący materiał. Jeszcze na chwilę wrócimy do jest super, jest super, przepraszam, <laughs> do W poszukiwaniu siebie, ponieważ cieszy to, że także nie zabrakło tutaj e, utworów tematycznych. Mamy chociażby ciekawy panoptykon, gdzie jest właśnie wizja tego ciągłego obserwowania przez Wielkiego Brata. Mamy wizję potwora spod łóżka i dziecięcych, dziecięcego lęku przed ciemnością w łamaczach snów. Mamy wielką polaryzację obecną także w telewizji, w mediach, prawo, lewo, czarne, białe, w sądach ekstremalnych, że nie ma nic ostatnimi czasy pośrodku i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj cieszy to, że Zeus postanowił jednak o wiele bardziej tematycznie do swojej płyty podejść. Nie byłem zadowolony z Miłosza, jak w poprzedniej recenzji, jak mówiłem, że nie ma tam, nie ma tam konkretu. Tutaj mamy kilka ładnych konkretów i uwierzcie mi, o wiele łatwiej jest tego słuchać. Ja płytę polecam. Za wysłuchanie tej recenzji Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania, jak Wam się podoba album W poszukiwaniu siebie Zeusa, jak Wam się podoba może też ten materiał dodatkowy, czyli Pierwszy Milion to Ekipa Volume jeden, jeżeli macie go już na swoich półkach. Jak ogólnie oceniacie Zeusa i jego, jego stąpanie w karierze rapera i wokalisty. A także zapraszam do komentowania na różne inne tematy, jeżeli tylko chcecie, do dawania łapek w górę, w dół, subskrybowania i klikania w dzwoneczki. Od te, o, za, za ten odcinek Wam już bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!
Słyszę wycie syren. Znów do pionu mnie to stawia. Wszystko idzie z dymem. Znów rozbijam łeb na skałach.